Dzień dobry, Jakub Szymanuszka, OBDSerwis. Audi A cztery generacja B dziewięć. Rok produkcji chyba dwa tysiące dziewiętnasty, tak myślę. Chyba benzyna, widzę po, e, po obrotomierzu. Co tutaj mamy zrobić? Tutaj jest do kodowania system Lane Assist. No, czyli chodzi o to, żeby auto utrzymywało tor jazdy. W tej chwili wygląda to w ten sposób. Jest tutaj taki obrazek drogi, natomiast Lane Assist jest nieaktywne i jeśli będzie aktywne, to wówczas po lewej i prawej stronie pojawią się, zdaje się, takie czerwone czy pomarańczowe tory i w razie wykrycia toru one będą się świeciły oraz chyba kierownica jakieś tam znaki daje, wibruje. Czyli po zakodowaniu auto sobie będzie ten tor redukowało. Jest tempomat, natomiast tempomat jest zwykły, nie, nieaktywny. Tutaj po wciśnięciu tutaj pojawia się informacja o zadaniu prędkości. To sobie zwiększamy tutaj w górę lub w dół manetką. I to jest wszystko. Gdyby ten tempomat był aktywny, wówczas oprócz tego, że po kodowaniu Lane Assist utrzymywałby tor jazdy, to jeszcze tutaj pojawiałyby się kolejne przeszkody, czyli no, no samochody. I można byłoby ten dystans od samochodów mm, zmieniać. Natomiast no, Lane Assist, pomimo, pomimo tego, że tego tempomatu aktywnego nie ma, nadal można zakodować i też sobie to zrobimy. Jak to wygląda tutaj? Gdzie tutaj chyba... O, asysta kierowcy. I w tym momencie mamy tylko Audi Presence, czyli to jest y, mm, ostrzeganie przed nadjeżdżającym pojazdem. I to tyle. Po zakodowaniu powinna tutaj się pojawić opcja Lane Assist. To sobie kodujemy. Być może jeszcze uda się tutaj dodatkowo mm, zakodować asystenta świateł, czyli w przypadku Audi nazywa się to Active Audi Adaptive Assist, Adaptive Light Assist, czy po prostu Light Assist, chyba po prostu Light Assist. Działa to w ten sposób, że podczas jazdy na przykład w słabych warunkach w nocy, na podstawie czujników, no głównie przedniego radaru, automatycznie po wciśnięciu, o, w, tej, w ten sposób mamy tutaj długie światła. W tej chwili pojawia się po prostu wizerunek świateł długich przy pojedynczym wciśnięciu manetką. A no wiadomo, no, jeśli dajemy tę manetkę do przodu, one się włączają na stałe, a w tej chwili akurat nie, bo jest tryb auto, ale jeśli e, zrobimy tryb świateł mijania, to e, jeśli przełożymy manetkę do przodu, światła długie nam się automatycznie włączą, a w przypadku e, Adaptive, czy tam po prostu Light Assist, A w momencie wciśnięcia czy przytrzymania tej manetki do przodu pojawiał, powinien pojawić się w tym wizerunku jeszcze taka literka A, czyli automatyczne światła długie. Także to też sobie spróbujemy tutaj zrobić. Muszę kilka modułów zakodować. Nie pamiętam w tej chwili, jakie to moduły mam. Mam ze sobą ściągę, dawno tego nie robiłem. Na pewno system infotainment, czyli tak zwana radionawigacja, tak żeby można było w ekranie głównym to, co pokazywałem wcześniej, asystę kierowcy, żeby tam znalazła się informacja o Lane Assist i ewentualnie Light Assist. Na pewno muszę zakodować zegary, na pewno przedni radar, chociaż radar może nie, nie tyle radar, co kamerka asystentów. I w kilku jeszcze innych miejscach, chyba w B C M-ie, muszę to zakodować. Pokażę jeszcze raz, jak to dokładnie wygląda. To jest tak zwana kamerka asystentów. Taka trójkątna tutaj w środku widać kamerę. Także to jest kamera, która obsługuje funkcje, które kodujemy i zabieramy się do pracy. Mam komputer, mam ściągę, zabieram się do pracy. Pierwsze z podstawowych kodowań przeprowadzę sobie V C D S-em. Tu akurat do części kodowań nie potrzebuję żadnych skomplikowanych sprzętów. Używam V C D S-a, bo jest mi łatwiej, szybciej. Natomiast przed całą pracą robię sobie tak zwany autoscan. Zrobię sobie też mapę adaptacji po to, żeby w razie czego mieć zabezpieczenie, mieć backup na wypadek nieudanego programowania. Także no, robię w tej chwili autoscan, mapa adaptacji, zapisuję i biorę się za kodowanie. Podstawowy backup zrobiony, rzut oka na błędy, jak to wygląda. Widzę, że są jakieś, ale to standard. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jakiś czujnik położenia klapy w kolektorze ssącym. To jest jakiś stary błąd, nic dużego. Co tutaj dalej? A B S, problem z T P M S-ami, czyli też stare błędy, jak chodzi o ciśnienie opon. Można ze spokojem skasować. Lecimy dalej i mamy coś tam jeszcze na czerwono. O, tutaj jak chodzi o gateway, mamy jakiś problem braku komunikacji ze sterownikiem modułu wzywania pomocy. No może był po prostu odłączony. Zaraz sobie to wszystko skasujemy, żebyśmy mieli czysto. I jeszcze coś mamy tutaj. O, telematyka, czy moduł radionawigacji, magistrala Ethernet, brak komunikacji. Trudno powiedzieć, co to, nic dużego. Kolejny mikrofon, zwarcie z masą, też problem sporadyczny. Kasuj wszystkie błędy.
I przeprowadzimy jeszcze raz skanowanie. Błędy skasowane, odczytane ponownie. W tej chwili wszystko na, na czarno, to znaczy nic nie jest na czerwono, wszędzie stan OK, cztery zera, nie ma żadnych błędów. W takim stanie zaczynamy pracę, no i też oczekujemy, że w takim stanie po naszym kodowaniu tak to będzie wyglądać. Jedno z pierwszych kodowań tutaj, jak chodzi o kamerę, sobie przeprowadziłem. W tej chwili jestem w trakcie zmieniania kodowania zegarów, także wykonam sobie kodowanie. Zegary powinny nam się wyłączyć i włączyć. Tak też się wydarzyło. I lecimy dalej. Tym razem będziemy kodować B C M. Kolejny ze sterowników, o którym w sumie nie wspomniałem, a jest to dość istotne, jest to moduł wspomagania, czyli moduł o adresie czterdzieści cztery. No tutaj jest to istotne ze względu na to, że w przypadku wykrycia linii sterownik musi tutaj mieć zezwolenie i mieć zakodowane możliwość redukowania, no czyli cały moduł czterdzieści cztery. Mam już sobie to kodowanie przygotowane i teraz wykonuję. Kodowanie przyjęte i lecimy dalej. Wydaje mi się, że jeszcze w A B S-ie trzeba będzie to kodowanie zmienić, chociaż niekoniecznie. Jeśli nie ma aktywnego tempomatu, może wystarczyć faktycznie tylko wspomaganie. Mam też wstępnie zakodowane radio, chociaż jeszcze head-up display, czyli chociaż nie, tutaj head-up display nie ma. Natomiast nie wiem, czy adres osiemdziesiąt dwa nie jest definiowany jako ten display. Ja na wszelki wypadek zrobię sobie reset M M I. Przytrzymam sobie tutaj ponad chyba dziesięć sekund. Zobaczę, czy cokolwiek się zmieniło podczas, po tym kodowaniu. Tutaj wszelkie kodowania, jak chodzi o radio, i tak zawsze warto sobie taki reset zrobić. Zobaczmy, czy coś tutaj się zmieniło. Asysta kierowcy. O, i już tutaj mamy po kodowaniu Audi Active Lane Assist, czyli no wystarczyło tutaj po pokodowaniu zrobić reset. Natomiast no, funkcja nie będzie na razie aktywna prawdopodobnie. Chociaż już, już widzę, że pojawiają się opcje. Możemy sobie tutaj punkt skrętu wybrać, czyli moment, w którym auto ma zareagować na, na linię, czy ma być to wcześniej, czy późno. Zobacz, zostawmy sobie na razie wcześniej. No i wibracyjne ostrzeganie, czyli to, o czym mówiłem wcześniej. Kierownica daje znać o tym, że najechaliśmy na pas ruchu. Natomiast oczywiście to nie koniec kodowania, lecimy dalej. Tutaj ciekawostka techniczna. Jestem w tej chwili w module A pięć, czyli kamera asystentów i pojawiły się błędy, pomimo że wcześniej ich nie było. Tego typu błędy sieciowe magistrali danych U jedenaście, dwadzieścia jeden i tak dalej są związane z tym, że no auto, że sterownik oczekuje jakiegoś sygnału, którego nie ma. Tutaj w takim przypadku, jeśli jest to kamera, no to ona nie jest do końca zakodowana, ponieważ potrzebuje sygnału na przykład z radia, a, albo może inaczej, radio ten sygnał, czy um, B C M ten sygnał wysyła, natomiast no, kamera go nie odbiera, bo nie jest do końca zakodowany. No i tych błędów jest dużo więcej. Tutaj oczywiście tak samo, magistral brak informacji. O, i tutaj mamy informację na przykład kombi, akurat w grupie Volkswagena jest kombi cluster, instrument cluster, czyli tu już częściowo mamy zegary zakodowane, ale kamera asystentów jeszcze nie. Oznacza to tyle, że licznik już jakiejś informacji oczekuje, ale nie dostaje jej z kamery. Także przechodzimy dalej do kodowania, błędy powinny zniknąć. O, jeszcze tutaj mamy H C Interface at the steering not activated, czyli podobnie tutaj steering, czyli wspomaganie, ten sygnał sobie te ramki wysyła, ale kamera go nie odczytuje. Zresztą tu jest nawet tłumaczenie: interfejs asystenta kontroli pasa ruchu niezakodowany. Aktualizacja kamery asystentów po kodowaniu. Odczytujemy sobie błędy. Nie znaleziono błędu, czyli po kodowaniu wszystkie błędy magistrali są już nieaktywne. Sprostowanie z mojej strony, oczywiście head-up display to head-up display, czyli moduł, który wyświetla na szybie informacje. Tutaj oczywiście go nie ma, a moduł, to co tutaj jest, no to jest sterowane przez radio. Także tutaj mam zapisane dodatkowe kodowanie, jak chodzi o head-up display, ale tutaj tego, tutaj nie jest to wymagane, nie jest potrzebne. Teoretycznie mamy tutaj Lane Assist zakodowany. Tutaj wszystko się pojawia, nie ma żadnych błędów. Oczywiście w tym przypadku jedyna opcja, żeby włączyć, wyłączyć, no to mamy tutaj na poziomie menu. Z uwagi na to, że klient tutaj nie chciał dodatkowej manetki, normalnie w tym miejscu powinna być jeszcze w, tutaj, w tym chyba na tej manetce powinien być przycisk, który, przycisk asystentów, który jest nam w stanie to wywołać na zegarach. Natomiast to nie jest to wymagane, wtedy po prostu obsługa tutaj jest z poziomu menu radia. Czyli mamy punkt skrętu, wcześnie, późno, wibracyjne ostrzeganie włączone. Zostawimy sobie, o, może tak, wcześnie i zaraz lecimy na próbę sprawdzić, czy nam to działa. Przed wyjazdem ja spróbuję sobie jeszcze zakodować High Beam Assist. Tak jak mówię, nie pamiętam, jak to się nazywa dokładnie, czy to jest Light Assist. Chodzi o to, żeby auto nam automatycznie włączało, wyłączało światło drogowe. Nie pamiętam, co tu jeszcze możemy zrobić. Tutaj jest... Ok, jak sobie przejdziemy asystę kierowcy, to chyba więcej tutaj opcji nie mamy.
Widok zredukowany, nie, to nie to. Czyli no w tym przypadku pokazuje nam po prostu taki widok. I to wszystko. Tutaj przechodzimy na inne, inne elementy menu. A nie ma możliwości, w przypadku kiedy nie mamy tych, tego przycisku asystentów, nie mamy możliwości jakiejkolwiek ingerencji tutaj na poziomie zegarów. No ale też nie potrzebujemy tego, tak to miało być zrobione. Kodowanie B C M U zrobione pod kątem High Beam Assist. I co się zmieniło? Mamy w tej chwili tryb auto. Sobie może uruchomię silnik. I w momencie naciśnięcia manetki mamy tryb auto. Oznacza to w teorii po wykryciu poprzedzającego pojazdu nadjeżdżającego z, z przeciwnej strony zredukuje nam tutaj światła drogowe do świateł mijania. Czyli w tej chwili nie musimy nic robić po włączeniu tego trybu. O, no tutaj przy przyciśnięciu, przy włączeniu chwilowym, tak, tak zwanym mrugnięciu, oczywiście no one się, te światła nam się włączają. Tak to wygląda. Natomiast tryb auto jest włączony ciągle, chyba że popchniemy manetkę, to on nam się wyłącza. W teorii działa. No oczywiście tutaj nie, nie, nie sprawdzimy tego przy obecnej pogodzie, bo jest jasno. No chyba że uda się, auto jeszcze nie oddajemy, także możliwe, że uda się to przetestować. Natomiast no, w teorii wszystko nam tutaj działa. Aktualizacja, jeśli chodzi o Lane Assist Audi. W tej chwili zapłon wyłączony, natomiast zmieniłem sobie jedną wartość. Jestem po jeździe próbnej. Niestety, niestety funkcja nie działa. Jak chodzi o Lane Assist, nie utrzymuje na, na pasie ruchu, ale znalazłem sobie w swoich notatkach jedną zmianę, jak chodzi o rodzaj rygla, rodzaj blokady kierownicy zastosowanej w samochodzie. Są wersje z blokadą oryginalną i bez. Tutaj w tym samochodzie tej blokady nie ma i wówczas jedno, jedna z adaptacji, jedno z kodowań należy zmienić troszkę inaczej, jak chodzi o Lane Assist. W tym momencie sobie to zmieniłem, pokażę, jak to wygląda. I dopiero teraz, tak naprawdę ja nie zwróciłem uwagi na to wcześniej, ale dopiero teraz na polu asysta kierowcy pojawiły nam się te linie, o których mówiłem wcześniej, czyli lewa i prawa strona. Wygląda na to, że system będzie działał poprawnie. Zrobię sobie jazdę próbną, no tutaj wyjechałem poza Poznań kawałek, żeby się cofnąć, to muszę jechać teraz na S pięć, zawrócić, także będzie chwilka, żeby to potestować. Postaram się to nagrać, ale najpierw oczywiście pyszne śniadanie w Orlenie. Dzień dobry, zacznij od dobrego śniadania.
Kolejna próba testowania po kodowaniu Lane Assist. Wyjeżdżam sobie ze stacji. Niech tylko pomyślę, jak tutaj jechać. Chyba tam, dobra. Zobaczymy, co teraz się wydarzy. Mam nadzieję, że będzie to widać z tego widoku. Sprawdzę sobie jeszcze raz. Asysta. Nie, to tutaj asysta kierowcy. Wszystko włączone. Ustawiamy punkt skrętu wcześniej. O, chyba źle pojechałem. Chyba źle wyjechałem. A jak to możliwe? Nie umiem wyjechać ze stacji? Pod prąd chyba nie wjechałem, ale... Gdzie tutaj jest wyjazd? A, tutaj, dobra. Czyli wyjeżdżamy na autostradę i zobaczymy, czy cokolwiek nam się teraz zmieni. Tutaj co prawda, zresztą jak zawsze na A cztery dużo remontów, przepraszam, na A dwa dużo remontów. Także z tymi liniami i ich rozpoznawaniem też może być różnie. No ale próbujemy. O, i już jest zmiana. Na ten moment widzimy, że pojawia nam się na zegarach zielone linie. Lewa i prawa strona, to znaczy, że samochód rozpoznał, że kamera rozpoznała nam pasy, pasy ruchu. Spróbuję sobie teraz utrzymać samochód w tej pozycji i zobaczymy. Mam w tej chwili ręce w górze i sprawdzam, czy auto utrzymuje. I tak, utrzymuje. Czuję, jak zjeżdża, a jak delikatnie nam to wyrównuje. Informacja, proszę przejąć kierowanie, to znaczy no, rozpoznał tam ilość sekund bez dotykania kierownicą. Także system jak najbardziej jest sprawny. W prawym dolnym rogu na zegarach pojawiła się też informacja o tym, że no, ikonka taka, taki, taki, taki rysunek utrzymania pasa ruchu i w tej chwili znowu nam to wykrywa. Nie trzymam kierownicy i być może to widać, jak kierownica automatycznie nam to redukuje. Ja sobie tutaj spróbuję wyjechać, bo za chwilę tutaj wjadę na płatny odcinek autostrady, a nie chcę, nie chcę zaraz zawijać gdzieś tam na poziomie dużo dalszym, także zrobię sobie zawrotkę na, na rozwidleniu i wracam w kierunku Poznania. W tej chwili, przed chwilą było to widać, rozpoznał tylko lewy pas ruchu i wobec niego to kierowanie by nastąpiło. Co prawda tutaj no, te pasy akurat gdzie ja jestem, to jest tutaj taki zjazd z autostrady, Są bardzo słabej jakości, ale widzę, że nam to prawidłowo działa. Teraz wjeżdżam na S pięć. O, i znowu mam tutaj automatyczne kierowanie. I samochód bardzo dobrze, automatycznie kierownica nam to wyrównuje. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale faktycznie w tej chwili delikatnie skręca w lewo. Oczywiście informacja, proszę przejąć kierowanie. O, i teraz widać, jak nam to pięknie działa. Yy, I faktycznie czuję w tej chwili, o, wjechałem na pas i czuję wibrację kierownicą. Czuję, yy, jak yy, kamerka rozpoznała pas ruchu yy, na jego najechanie i czuję wibrację. Czerwona linia, która oznacza to, że najechałem na pas. Wszystko działa tak jak powinno. O, w tej chwili znowu mamy zielone paski, lewy, prawy. Spróbuję zmienić pas ruchu. Oczywiście, gdy zachodzi chęć zmiany pasa ruchu poprzez wybranie, poprzez zmianę kierunku jazdy, czyli mam na myśli tutaj kierunkowskaz, no to w tym momencie system nie działa, bo no w tym, w tym momencie system wie, że my chcemy zmienić pas ruchu i no, byłoby to bez sensu, gdyby wtedy próbował nam to zredukować. Dobrze, ja muszę pomyśleć, gdzie ja muszę tutaj wyjechać w takim układzie. Aha, czyli muszę jechać tam na wiadukt, tam pewnie będzie zjazd na kierunek na Poznań. Także ja sobie jeszcze raz to przetestuję w drodze do Poznania, ale już wiem, że system działa prawidłowo. Lecę nad wiaduktem. Dobra, i tutaj widzę zjazd na S pięć na Poznań, czyli ja sobie lecę na rondzie w lewo. I gdzie to tutaj? Dobra. Czyli podsumowując, system wykrywa pasy ruchu prawidłowo, lewy i prawy. Kiedy nie ma ingerencji, kiedy nie ma ze strony kierowcy chęci zmiany pasa ruchu na lewy lub prawy poprzez wciśnięcie, poprzez wrzucenie kierunkowskazu, no to on zakłada, że o, w tej chwili zmieniam pas ruchu na lewo i paski asysty kierowcy są szare.
W tym momencie jadę sobie prosto, nie zmieniam kierunku jazdy i w momencie, kiedy chcę zjechać na prawo, system koryguje tor jazdy i ostrzega mnie przez wibrowanie kierownicy. Podobnie w przypadku jazdu w lewo. Jeśli teraz zmieniam kierunek jazdy, wrzucam kierunkowskaz lewo, automatycznie wszystko jest ok. Rozpoznaję, że chcę ten pas zmienić i prowadzenie po ruchu wyłączam. Wracam na swój tor jazdy. Znowu linię na zielono. Próbuję zmienić teraz w lewo i koryguję ten tor jazdy. I wszystko jest ok. Próbuję zmienić i koryguję. Dwa słowa odnośnie tego systemu automatycznych świateł. No tutaj w tych warunkach, które, które mogę, no nie jestem w stanie tego sprawdzić. W, w tych, w tych warunkach, w którym w tej chwili jestem, nie jestem w stanie tego sprawdzić, czy to działa. Natomiast zakładam, że jeśli tryb auto nam się włączył, nie ma żadnego błędu podczas zmiany świateł automatycznie, bo tak to działa. W momencie, kiedy mamy tryb full auto, jak chodzi o światła i załączone światło drogowe, czyli tak jak jest teraz, włączony tryb auto świateł drogowych, to jest wszystko ok. To, to, to on w pełni automatycznie te światła kieruje. W momencie, kiedy włączę sobie tryb ręczny, no to mamy tylko włączone światła mijania. Teraz gdybym włączył na tryb świateł drogowych, no to nie będę tego robił teraz podczas jazdy, żeby tutaj nie rozpraszać innych kierowców. Natomiast wtedy w tym trybie ręcznym światła drogowe byłyby możliwe do włączenia ręcznie. A w trybie auto, w jakim no, przeważnie jeździmy, tutaj wszystko będzie się odbywało automatycznie. Włączę sobie jeszcze teraz tempomat. Ok, lecę sobie prawym pasem, mam włączony tryb, tryb Lane Assist i ustawiam sobie na tempomacie powiedzmy osiemdziesiąt na godzinę. No i tutaj oczywiście no z uwagi na to, że nie ma adaptacyjnego tempomatu, no to on nam nie wyhamuje przed poprzedzającym pojazdem, natomiast no tor ruchu jak najbardziej przy zadanej prędkości będzie nam utrzymywał.
To tyle jak chodzi o kodowanie funkcji asysty kierowcy, czyli Audi Active Lane Assist plus asystent świateł w Audi A cztery B dziewięć. Dzięki bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam.